Jak to? Niech pani nie daje mu wszystkiego naraz. Niech spróbuje. Powoli. Krok do przodu i wycofać się. Niech pani nigdy nie mówi tak. Trzeba pozostawić wszystko jego wyobraźni. Niech ma ochotę, ale nie dostaje cukierka. Oni uwielbiają zdobywać. Nie chcą otrzymywać wszystkiego na srebrnej tacy. Proszę mu coś dać, ale nie wszystko. Zawsze musi czegoś pragnąć. Nie potrafi pan sobie wybić Wiki z głowy. Nie myślę o niej. Sam to powiedziałeś. Jest pierwszą lepszą. Ale pan powiedział: Nic nie mówiłem. Dobrze. Powiedział, że Wiki mu się podoba. Pójdziemy sobie, bo ciśnienie panu skoczyło. Słucham? Miał się pan nie złościć. Smacznego. Czy zdobędę się na to, żeby zabić Vicky? Może mi Pan pomóc? Oczywiście. To ten adres? Sí, Mam iść z panią? Sí, Proszę. <głos> <głos> Specjalny samolot przewiezie Antonie. Księżniczka jest już wygodnie umieszczona w swoim specjalnym pojeździe. Dokąd lecimy? Do Meksyku, do domu. A mama? Co chcesz wiedzieć? Zostanie tutaj? Nie. Zabierzemy ją do Meksyku, żeby ją pochować. Jak ją zabiorą? W trumnie. Pewnie tam jest ciemno. Nie będzie się bała jechać w trumnie? Biedne dziecko. Bardzo mi przykro. Trzeba pomóc małej i cesarowi. Dziękuję ci. Szukam pana Benjamina Gomesa. Nie ma go, pracuje. Kim pani jest? Marisa Santibáñez. W czym mogę pomóc? Mówi pani po hiszpańsku. Moi rodzice są meksykanami. Dlaczego szuka pani będziego? Bo jego żona pracuje dla mnie. Jego żona? Co niemożliwe. Pani kłamie. Nie, nie kłamie. Benji, Benjamin jest żonaty. Nie powiedział mi. Myślałam, że pan Benjamin powiedział pani, że jest żonaty i ma dwoje dorosłych dzieci. Dwoje dzieci? Carlos ma 26 lat, a Andrea 16. Nigdy mi o tym nie mówił. Jestem zaskoczona. Proszę mi wybaczyć, ale czy wy mieliśmy się pobrać? Przykro mi, ale to co mówię jest prawdą. Nie rozumiem. Co pani tu robi? Szukam Benjamina, bo jego żona pracuje w moim domu. A już od trzech lat jego rodzina nie ma od niego żadnych wieści. Teraz rozumiem, dlaczego. Proszę, zamkniecie? Jesteśmy na miejscu. Witam w domu, domu, księżniczko. Cześć, Nati. Jak się masz, Natalia? Zabierz mi się do pokoju mojej córki. Jest zadowolona. Ciało przywiozą o piątej do domu pogrzebowego. Mam zawiadomić rodziców Maru? Tak, dziękuję. Jesteś bardzo miła. Nie wiem, jak Ci podziękować za to, co dla nas robisz. Ja wiem jak. Nie musisz mi dziękować. Robię to z dobroci serca. Zawsze możesz na mnie liczyć. Dziękuję. Cesar, mój kochany Mama już przyjechała? Głupie dziecko Niedługo dojedzie do domu pogrzebowego W trumnie Mogę ją zobaczyć? Nie, raczej nie Dlaczego? Bo nie pozwalają dzieciom. Kochanie, lepiej, żebyś jej nie widziała. Dlaczego? Twoja mama, raczej dusza Twojej mamy jest w niebie, przy Bogu. Tutaj zostanie tylko ciało. Rozumiesz, prawda? W ciele już nie ma życia. Chcę ją zobaczyć, dziadku. Dziecko nie powinno widzieć czegoś takiego. Dziadek ma rację. Jakie to żałosne. Dlaczego ta głupia dziewczynka nie umarła? Piedat, nie wygaduj głupoty. Jeśli ona umrze, nic już nie stanie na drodze Marisy i Cesara. Muszę przekazać Carlosowi i Andrei złą wiadomość. Jak Benjamin mógł im zrobić coś takiego? Przecież to mężczyzna. Cześć. Czy wy usiądźcie? Musimy porozmawiać.